Ta idea właśnie wznowienia idei Trójmorza, Międzymorza, różnie to nazywają, czy Unii Środkowo-Wschodnioeuropejskiej, znalazła odbicie w 1987 roku w Paryżu. Wspólnie z Wojciechem Ziembińskim, znanym działaczem opozycyjnym polskim, który siedział 36 razy w więzieniu w PRL-u i w związku z tym nawet emerytury nie miał, bo przecież się za pobyty w więzieniach nie płacono emerytury. Razem z nim zorganizowałem pierwszy w historii kontynentu Kongres Narodów Europy Środkowo-Wschodniej w Paryżu w 1987 roku, w którym uczestniczyły wszystkie, które jeszcze wtedy istniały, rządy emigracyjne, bo istniały jeszcze rządy emigracyjne, które wycofały się, prawda, na zachód po zajęciu tego całego obszaru przez Armię Radziecką, a więc udziałem rządów emigracyjnych Polski, Ukrainy, Chorwacji, Węgier i innych. I tam podjęto uchwałę właśnie o powołaniu Kongresu Trójmorza i powrotu do tej idei, powiedziałbym, jagiellońskiej, ażeby wspólnie, razem ochronić się przed agresją tych, którzy nie mają idei, ale mają pieniądze, prawda? Bo w tej chwili każdy, kto ma pieniądze, może wszystko kupić, a biedny, choćby był najbardziej inteligentny na świecie, musi być wtedy jego sługą. A więc nie tylko pieniądze, ale także wartości. I dlatego ta idea Trójmorza jest tak bardzo ważna, bo zabezpieczy Polskę. Drugi kongres Trójmorza zorganizowałem w Warszawie w 1991 roku, przepraszam. I dlatego tak bardzo droga mi jest idea Trójmorza, dlatego bardzo popieram i uważam, że byłaby to przyczyna znacznego umocnienia gospodarki tych państw, sojuszu tych państw, znaczenia i powagi zarówno w instancjach międzynarodowych, jak i na świecie.